I tam znajdziesz. Dobrze, więc już przechodzimy do rzeczy. Widzowie, plan na dzisiejszego streama jest taki, żeby po pierwsze trochę się pouczyć końcówek, a po drugie, żeby trochę pospeedrunować końcówki. Więc myślę, że będę robił tak, że e, zrobię na początek speedruna, przynajmniej spróbuję, bo nie zawsze mi wychodzi, nie zawsze mi wychodzi, ale spróbuję zrobić speedruna danej końcówki, później spróbuję zrobić e, na spokojnie, tak żebyście, e, żeby wam wytłumaczyć po kolei, co robię i dlaczego, i później na przykład jeszcze kilka razy e, tak na szybkości. E, Tutaj powiem wam, że nie jest tak łatwo, to znaczy żywego przeciwnika łatwiej jest zamatować gońcem i skoczkiem, bo komputer rzeczywiście momentami potrafi się tak złośliwie pobronić i jak dzisiaj to robiłem sobie tam no, z kilkanaście razy, to raz czy dwa mi zabrakło paru posunięć, żeby zamatować. Szczególnie jak na szybkości. Oczywiście, że Dawid Czerw istnieje. Można się nawet z Dawidem Czerwem spotkać w Poroninie, także jak ktoś jedzie na turniej, to można piątkę przybić. <laughs> Dobra, no to startujemy wobec tego. Na początek spróbuję na szybkości. No póki co mój rekord to jest tam minuta coś, chyba minuta trzydzieści sześć. Bo tutaj trzeba w pięciu pozycjach zamatować gońcem i skoczkiem jak najszybciej. Także odpalam chill piano dla pełnego skupienia i naparzamy. Oj, i wyłączyłem sobie. Dobra, więc jeszcze raz i teraz naparzamy. Okej. Oj, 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 pomyliłem sobie ruch. No nad czym on myśli, kurde, psuje mi tu speedruna. Co jest? O, red. Eee, dobra, tu, tu. Pomerdałem sobie.
No minuta trzydzieści sześć. <laughs> Szybkie oksy do flagowania giemów. <laughs> Nie, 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 to są specjalne oksy, co wiesz, wyświetlają y, podpowiedzi, nie? To w, w trzy D y, na luzaku. No to tak o, nie? Matowanie gońcem i skoczkiem to już umiecie, nie? Także to załatwione, to chyba możemy przechodzić dalej. No nie udało się i teraz będę tłumaczył. Więc tak, kluczowa kwestia, jeżeli chodzi o zamatowanie gońcem i skoczkiem, no to trzeba zagonić króla przeciwnika do rogu. I to jest bardzo prosta kwestia, ponieważ każde matowanie w ten sposób działa, że figurami trzeba stworzyć siatkę matową, zepchnąć króla przeciwnika do bandy czy do rogu, no i zamatować. I tutaj jest bardzo ważna sprawa już na sam początek, mianowicie do którego rogu chcemy króla zaganiać. I otóż okazuje się, że żeby dać mata, no to trzeba zagonić do rogu koloru gońca, czyli jak macie czarnopolowego, no to do mm, czarnego rogu. No i tutaj akurat bardzo łatwo dajemy mata, ponieważ król ogranicza króla przeciwnika, goniec odbiera pole C jeden, więc hopsa, zabieramy pole królowi, król odchodzi, hopsa, dajemy mata załatwione. Tutaj mamy identyczną końcówkę, tak jak wcześniej, z tym, że Z tym, że mm, trzeba jeszcze jeden ruch więcej zrobić praktycznie, czyli tutaj. No i błędem byłoby goniec B siedem, no bo wtedy jest pat, więc wyczekujemy. No i teraz możemy dać szaszka i jak król już ma odebrane wszystkie pola, no to dajemy mata. I teraz wszystko się zaczyna. Ponieważ tutaj mamy białopolowego gońca, a król jest w rogu czarnym. No więc my nie chcemy być, nie chcemy, żeby ten król był w czarnym rogu, chcemy go zagonić do białego, czyli chcemy go zagonić tutaj. I to jest właściwie jedyny manewr, który trzeba umieć. I to jest bardzo prosta sprawa, jeżeli się wie, bo zastosujemy manewr literki W. Czyli skoczka przestawimy na F siedem i ten skoczek będzie sobie kicał, właśnie tworząc taką literkę W, jakbyśmy tutaj po skosie te strzałki narysowali. Więc na początek będziemy odbierali po kolei mu te wszystkie pola, żeby zagonić go do drugiego rogu. Także punkt pierwszy, przestawić skoczka na F siedem. Cyk, jedno pole jest zabrane.
Teraz chcemy zabrać kolejne pole, no ale król przeszkadza. No to trzeba delikwenta wyczekać, cyk, kolejne pole zabrane. No i teraz yy, chcemy zabrać pole kolejne, pole F osiem, no więc uskuteczniamy właśnie manewr literki W, czyli skoczek E pięć i skoczek chce przejść tu, żeby zabrać pole F osiem, ale król czarnego stwierdził sobie, dobra, dobra, no to ja tutaj będę uciekał, a żadne pole F osiem mnie nie obchodzi. Ale to tylko pozory, ponieważ manewr literki W jest przepotężny. No i zobaczcie, zgodnie z manewrem skoczek przechodzi na D siedem. No i teraz król przeciwnika będzie chciał uciekać na A sześć. No to budujemy siatkę matową. Hopsa. I teraz zobaczcie. Skoczek z gońcem perfekcyjnie współpracują, no a z drugiej strony król domyka. No i teraz chcemy zabrać pole C sześć, czyli chcemy wjechać gońcem na B pięć, żeby zmniejszyć tę klatkę. Klasycznie, jak, jeżeli chodzi o matowanie, no tylko na B pięć wejść nie możemy, więc trzeba wyczekać, król odchodzi, no i hopsa, tak? I mamy już klatkę domkniętą. Kiedy klatka jest domknięta, no to król podchodzi. No i znowu delikwent chce nam uciekać, ale my jesteśmy złośliwi, więc odbieramy mu kolejne pole. No i widzicie, już ten schemat widzieliśmy tam dwie linie w drugą, w prawą stronę przesunięty, no więc kończymy rysowanie literki W, odbieramy kolejne pole, przechodzimy królem, no i znowu odbieramy kolejne pole i teraz już król przeciwnika jest w dobrym rogu. No i tu już widzieliśmy sposób na matowanie, więc wystarczy wyczekać, hopsa i mat. I załatwione, nie? I prosta kwestia. Natomiast tutaj zaczynają się delikatne schody, ponieważ no tutaj absolutnie żadnej siatki matowej nie ma, więc trzeba od zera się zabrać za robotę. I tutaj powiem wam szczerze, że jak sobie ze Stockfishem o rankingu trzy dwieście trochę y, próbowałem y, tego matowania, to parę razy się zdarzyło, że tam jakiś błąd popełniłem i y, był remis przez y, pięćdziesiąt, mm, przez pięćdziesiąt posunięć bez bicia ani ruchu pionem, tak? Bo mamy pięćdziesiąt posunięć, tak, żeby zamatować. Więc od czego należy zacząć? Zapamiętajcie sobie taki prosty schemat, że ustawiacie skoczka na czarnym polu, no i gońca wiadomo na, też na czarnym polu, ponieważ skoczek stojąc na czarnym polu kontroluje białe pola, bo skoczek zawsze kontroluje przeciwne pola do, do tego pola, na którym stoi, więc skoczkiem zabieracie białe pola, a gońcem zabieracie czarne pola i w ten sposób jest siatka matowa stworzona. No więc przykładowo ja sobie tutaj właśnie hop, skoczka przestawię na czarne pole, I gońca też na czarne pole. No i tutaj siatka matowa w ten oto sposób została stworzona. No i podchodzę pomalutku królem. Tutaj, tak jak widzicie, ten stockfish czasem się broni tak agresywniej, czyli stara się utrzymać tego króla w centrum, a czasem idzie do złego rogu, bo teraz mamy czarnopolowego gońca, więc chcemy zagonić gdzie przeciwnika? No oczywiście do czarnego rogu, czyli do H osiem. No więc teraz idziemy dalej.
O co chodzi z tym poruszaniem się po L hetmanem przy matowaniu hetman plus król?
E, tak, to chodzi o to... Mm, o, no chodzi o to, że trzymasz hetmana po L C od króla. E, będzie, będzie jeszcze matowanie hetmanem, to wyjaśnię. E, no dobra, więc e, w każdym razie podchodzimy tutaj e, królem dalej, tak? No i hop, odbieramy przeciwnikowi kolejne pola. E, no i teraz mamy już nasz schemat, e, czyli e, znowu ta literka W jest rysowana. No i cyk, zabieramy kolejne pole, literka W, hop, skoczek przechodzi. No i tutaj znowu budujemy tę siatkę matową, skoczek z gońcem odbierają pola, cyk, król chce uciekać, nie pozwalamy mu, zabieramy kolejne pole, no i dalej literka W, zabieramy kolejne pole, cyk, chciał uciekać tutaj, więc zabieramy kolejne pole, cyk, no i teraz już znany nam schemat matowania hopsa i sprawa załatwiona. Ogólnie było pytanie o to matowanie hetmanem, to odpal sobie lekcję na chess kropka comie o matowaniu, tam masz wszystko bardzo dobrze wyjaśnione. No dobra, więc tutaj mamy tą samą właściwie sytuację z tym, że skoczek nam wisi, więc tutaj trzeba uciec, no i znowu tak, podchodzimy sobie królem elegancko, no i tutaj zamykamy króla w klatce, czyli zobaczcie, tutaj skoczek z gońcem odbierają pola, no i król odbiera kolejne pola, nie? I teraz pytanie, gdzie my chcemy tego króla zaganiać. No to spróbujmy w ten sposób. No i hop. I teraz trzeba uważać, żeby nie dać pata, nie? To, to jest dosyć istotna kwestia, o której warto pamiętać. No i cyk. I mamy manewr nasz klasyczny, literka W, tylko jeszcze zabierzemy najpierw pole G jeden i teraz zobaczcie, król już ma prostą drogę, żeby go zagonić znowuż do rogu. Także cyk, przestawiamy, przestawiamy. No i tutaj to już w pół sekundy jesteśmy w stanie tego mata przeprowadzić, bo to już widzieliśmy milion razy. Zamykamy w klatce. Tutaj oczywiście nie wypuszczamy, odbieramy kolejne pole, no i cyk, dalej manewr literką W i król jest teraz już w dobrym rogu. No i teraz wystarczy tego króla oponenta zamatować.
Proste, proste. Dobra, próba pobicia rekordu jeden. <laughs> O, widzicie? I tutaj zaczął mi przeszkadzać w inny sposób. Już się zamotałem. Okej, dobra. No kurde, minuta czterdzieści dwa. Tragedia. Tragedia. Dobra. Ale kurczę, no tam nie jest źle, nie jest źle, nie? Ale dobra, go next. Próba numer dwa. A i znowu wyłączyłem sobie. Oj! Za szybko, za szybko poleciałem. Ajajaj. No dobra, próba numer trzy. Ten, widzicie, wypuściłem tego króla. Miałem najpierw, miałem najpierw odebrać to pole, ale o jedną przekątną za daleko poleciałem. Dobra, próba numer trzy.
Hmm. O! Pobity rekord, proszę państwa, jest. Minuta dwadzieścia dwa. sześć sekund zostało poprawione. Ewidentnie rozgrzany zawodnik. Zobaczmy, tutaj podobają mi się te statystyki, jak to pokazuje, że na którym przyspieszyłem. To na tym trzecim ewidentnie to mam już praktycznie do perfekcji opanowane. No. Do top pięć to musiałbym poprawić tak o dwanaście sekund, bo tam minuta dziesięć jest rekord chyba. No, minuta dziesięć, to musiałbym Licznera pobić. No dobra, to próba numer cztery. Jeszcze dwie próby. Zobaczymy. Może się uda, kto wie.
Oj. Za szybko poszedłem. Oj, pata dałem za szybko, za szybko chciałem. Aj, miałem najpierw tutaj zagrać, a później cofnąć, a poszedłem od razu. No dobra, to nie wyszło tym razem, <laughs> także... Co nagle to po diable, nie? Dobra, dobra, jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Teraz już będzie minuta zero dziewięć, zobaczycie. <laughs> Kurde, no. Niestety, niestety tym razem nie poszło. No mówi się trudno, żyje się dalej, ale dobra. Minuta dwadzieścia dwa. Wezmę, wezmę to. <laughs> Ale początek był dobry, tylko tam... O, no, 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 patrzcie. O dwie dziesiąte yy, sekundy poprawiłem pierwsze, drugie, trzecie o jedną dziesiątą. Już byłem na dobrej drodze, żeby bić rekord, ale niestety ta ostatnia mi zepsuła, no. Niestety, niestety, ale jest okej, jest okej. To, to znaczy, że w szachach klasycznych, jak będę miał plus trzydzieści sekund za każdy ruch, to bez problemu jestem w stanie zamatować gońcem i skoczkiem. To mi się podoba. Także myślę, że można zaliczyć, że gońcem i skoczkiem umiem matować z drobną, z drobną pomyłką, ale jest okej.